Witam wszystkich, z tej strony ja, a dzisiaj pokażę wam najlepszą grę na nudę. Mowa oczywiście o SCP Secret Laboratory. Jest to darmowa gra, którą można pobrać na Steamie oraz pograć ze swoimi przyjaciółmi. Ale spokojnie, osoby bez przyjaciół takie jak ja też mogą w tą grę zagrać. Ale z randomami. I co najgorsze lub najlepsze, zależy od twojej oceny, z Polakami. Wiek odbiorcy to od 4 do 16 lat, chociaż dzięki Bogu starszych jest więcej. Nie mówię, że bycie młodszym jest złe, ale żarty o twojej starej szybko się nudzą. Poza tym chyba powinienem opisać grę, jak wygląda i o co w tym chodzi. Powinienem i to zrobię. A więc SCP Secret Laboratory opowiada historię o złamaniu zabezpieczeń przez SCP. SCP to anomalne stworzenia lub przedmioty albo całe miejsca. W tym samym momencie, kiedy SCP ucieka, klasa D, aka bandyci, którzy biorą udział w eksperymentach na owych podmiotach, próbują uciec z placówki i nie zostać zabitym przez nasze kochane stworki. Jest tam też grupa naukowców, która również próbuje uciec. Za to ochrona z bronią palną ma za zadanie pomóc innym. Pewnie się zapytasz, a co jeżeli umrę? Czy będę musiał czekać pół godziny na start nowej tury? A ja wam odpowiadam, nie. W przeciągu kilku minut odrodzisz się jako agent chaosu, próbujący zdobyć SCP i zabić każdego innego. Lub lepszą ochroną placówki, która za zadanie ma zrobić to samo co ochrona. Mam nadzieję, że taki szybki odcinek wam się spodoba. Jeśli spodobał wam się film, to możecie dać pozytywną ocenę pod filmem i zobaczyć odcinki Alternatora. Do następnego. Cześć!